Witajcie! Plan pracy samorządu uczniowskiego został utworzony poprzez zebranie informacji od uczniów i ich analizę. Ich propozycje zbieraliśmy od początku roku aż do połowy października poprzez przeprowadzenie ankiet, naszą ścianę myśli i rozmowy z uczniami na temat systemu prowadzenia zajęć szkolnych.
Ankiety były przeprowadzone w każdej z klas podczas trwania zajęć z wychowawcą. Wszyscy uczniowie mogli wyrazić swoje zdanie i pozostać anonimowi.
W naszym szkolnym korytarzu zawiesiliśmy ścianę myśli. Każdy z uczniów mógł na niej zapisać swój pomysł na działanie samorządu uczniowskiego. Okazało się być to strzałem w dziesiątkę, ponieważ wszystkie propozycje były bardzo interesujące.